Cześć, z tej strony Szymon Karwasz. Pewnie zastanawiacie się, jak na LinkedIn pisać wiadomości sprzedażowe i wyszukiwać klientów. Ten odcinek będzie właśnie o tym. Dedykuję go tym z Was, którzy w swojej pracy mają za zadanie właśnie wyszukiwanie i pozyskiwanie klientów. Dzisiaj pokażę, jak to robić skutecznie. Zajmiemy się wyszukiwaniem klientów za pomocą Sales Navigator. To narzędzie, które otrzymujemy w płatnej wersji LinkedIna, w wersji premium. Kiedy już wykupimy wersję premium LinkedIna, otrzymujemy do niego dostęp w prawym rogu strony głównej. To nasza strona główna, tutaj jest nazwisko, funkcja, nagłówek, który, który wcześniej wpisaliśmy, a po prawej stronie, nie u wszystkich, tylko u tych, którzy mają wykupioną tę funkcję, znajduje się Sales Navigator. Wchodzimy w niego. Naszym oczom ukazuje się takie oto narzędzie i u góry ekranu mamy możliwość wyszukania naszej persony, kogoś, do kogo kierujemy nasze usługi, kogoś, kto może na nich skorzystać. Pokażę na przykładzie mojej persony, którą między innymi jest dyrektor marketingu. Wpiszę sobie więc dyrektor marketingu w wyszukiwarkę i pojawią się tutaj właśnie osoby, które piastują tę funkcję. Dyrektor marketingu. Sprawdzimy, kto nam tutaj się pojawi. To ma drugorzędne znaczenie dzisiaj, ponieważ wszystko, co będę pokazywał, jest przykładowe i nie przywiązujcie uwagi do tego, kogo tutaj wybiorę. Chodzi tylko o to, żeby pokazać funkcję. Mamy więc ludzi na LinkedInie, ludzi, którzy mają konta, którzy zajmują stanowisko właśnie dyrektora marketingu. Jak widzicie, jest tutaj ich sporo, ale zwrócę Waszą uwagę na dodatkowe podpowiedzi, które pokazuje nam LinkedIn. Są to między innymi wspólne kontakty, wspólne grupy, czy też posty, jakie dana osoba publikuje. Posty w ostatnich trzydziestu dniach. Klikamy sobie na taki post i widzimy, że dwa tygodnie temu ta akurat pani publikowała post na LinkedIn. Kogo tutaj wybrać?
Klikniemy sobie tę osobę i zobaczymy jej stanowiska. Co tutaj widzimy? Że pan Dawid pracuje w obecnej firmie od dwa tysiące siedemnastego roku. Wcześniej na stanowisku marketing managera, później zaś dyrektora marketingu. Te informacje przydadzą nam się na etapie pisania wiadomości do takiej osoby, ale o tym za chwilę. Jak widzicie, jest też adres e-mail, który akurat tutaj nie jest ukryty, bo adres e-mail równo, równie dobrze można na LinkedIn ukryć. Mamy opis, który nam bardzo dużo mówi o kliencie. Tutaj mamy tonę, tonę informacji, e, o naszym potencjalnym kliencie. LinkedIn pokazuje nam dane o zatrudnieniu i widzimy, że to zatrudnienie zwiększyło się o osiem procent w ostatnich sześciu miesiącach. Mówi nam to, że firma zatrudnia, a jeżeli zatrudnia, to być może potrzebuje usług rekruterskich. Jeżeli nie mamy danej osoby w sieci kontaktów, możemy ją zaprosić za pomocą opcji Connect. I tutaj mamy do napisania notatkę. Ta notatka jest ograniczona znakami do trzystu znaków, e, więc musimy się zmieścić w tej liczbie. Proponuję opisać tutaj najważniejsze problemy. Taka wiadomość może brzmieć: Dzień dobry, panie Dawidzie. Wiem, że rekrutujecie. Nie obce są mi problemy, z jakimi zmaga się pańska branża podczas nowych rekrutacji. Są to między innymi. I tutaj wymieniacie problemy, z jakim może, z jakimi może zmagać się wasz klient na etapie czy to rekrutacji, czy to innych wyzwań zawodowych, jakie codziennie mu towarzyszą. Kiedy macie już napisaną taką wiadomość, możecie też na końcu zostawić call to action na zasadzie e, wystarczy, że odpisze pan na tę wiadomość lub inne w tym stylu, żeby nasz potencjalny klient wiedział, że w każdej chwili może się do nas zwrócić. To jedna z opcji. Druga to e-mail.
Konkretnie InMail. Hm. Konkretnie InMail, czyli taki LinkedInowy mail. Jego możemy wysłać tutaj klikając message i tu już nie ma tego limitu znaków, o którym mówiłem wcześniej. Ważne, żeby tytuł był przyciągający, żeby odnosił się do problemu waszego klienta i żeby był też spersonalizowany, czyli żeby mówił konkretnie o tym, czym zajmuje się nasz potencjalny klient, żeby być może było tam jego imię, no ale wiadomo, samo imię to nie personalizacja, by była ona właściwa, no to potrzeba dużo, dużo więcej. I tutaj właśnie macie możliwość do wykazania się, możecie napisać to, na czym, co robicie, ale nie polecam zaczynać od Was, bo zawsze pisząc o sobie zanudzacie swojego czytelnika, on ma inne sprawy, inne problemy na głowie, niekoniecznie chce czytać o tym, co robicie. Więc piszcie o nim, o kliencie, a nie o sobie. Jednak uwaga, bo InMaile nie są dobrze widziane przez użytkowników LinkedIna. Wszystko przez to, że bardzo często wpadają nimi spamy, wpadają drogą in-mailową takie niechciane wiadomości, które tam zaśmiecają skrzynkę. No i wyobraźcie sobie, jeżeli ktoś jest dyrektorem albo prezesem firmy, no to takich wiadomości otrzymuje dziesiątki, jeśli nie setki dziennie. I kolejna wasza wiadomość nie zrobi na nim wrażenia, nie sprawi, że on będzie marzył o tym, żeby współpracować właśnie z wami, bo podobnych propozycji ma prawdopodobnie tysiące miesięcznie. Więc warto tutaj naprawdę postarać się, by napisać coś atrakcyjnego dla naszego potencjalnego klienta. Pamiętajcie, że po wysłaniu e-maila ta osoba będzie dalej w drugiej, nie będzie właściwie w waszej sieci kontaktów, bo tutaj to second oznacza, że ta osoba nie jest z wami połączona. I nawet jeżeli wyślecie e-maila, to nie będzie ta osoba z wami w sieci zawodowej. Owszem, będzie mogła odpisać, ale nie nawiążecie nigdy takiej bliższej relacji, więc mimo wszystko rekomenduję opcję Connect, zacząć od czegoś krótszego, nawiązać pierwszą relację, być może odwołać się do ostatnich publikacji i dopiero wtedy, e, dopiero wtedy próbować coś e, sprzedać, albo, albo później, na późniejszym etapie. To zależy też od waszej strategii sprzedaży. Szukam kogoś, kto publikował w ostatnich, e, w ostatnich miesiącach.
Ta pani publikowała w swoim, na, na swoim profilu LinkedInowym. Już mamy tutaj znowu dosyć dużo informacji, do których możemy się odnieść podczas pisania e-maila do takiej osoby. Jest też strona firmowa, więc możemy napisać, że byliśmy na stronie firmowej fundacji i że bardzo nas zainteresował ten post, który tutaj był publikowany. To na pewno pozwoli ocieplić taką relację już od samego początku. Co dalej, jeśli chodzi o Sales Navigatora, bo pewnie interesują Was takie bardziej zaawansowane opcje. Ja już w przyszłości nagrywałem filmy o Sales Navigatorze, o pakiecie premium, więc Was zachęcam do tego, żeby, żeby je obejrzeć. Ale Sales Navigator daje nam różne możliwości wyszukiwania takiego precyzyjnego użytkowników LinkedIna. I na przykład możemy zaznaczyć sobie, od ilu lat pracuje ta osoba w firmie. Jeżeli zależy nam na osobach, które dopiero rozpoczęły pracę, zaznaczamy less than one year, czyli mniej od roku. Jeżeli chcemy za to doświadczone osoby, no to możemy na przykład wybrać od sześciu do dziesięciu lat. Ważna jest też geografia, bo być może zależy nam na osobach z konkretnego regionu czy z konkretnego państwa. Możemy też wybrać branżę i możemy wybrać wielkość firmy. To kolejna opcja, która jest niezwykle przydatna. Wybieramy sobie tutaj, czy chcemy dotrzeć do dużych firm, do średnich lub mniejszych. To zależy również od naszej strategii sprzedaży. Niemniej jednak używanie Sales Navigatora bardzo, bardzo pomaga w tym, żeby znaleźć konkretną osobę. Możemy nawet wpisać daną firmę, konkretną firmę, do której chcemy się udać. Tutaj też pojawią się właśnie pracownicy tych firm. Pamiętajcie jednak o kilku ważnych rzeczach, które są istotne na poziomie wysyłania wiadomości. Po pierwsze, taka wiadomość musi być spersonalizowana. Po drugie, musi mówić o problemach naszego klienta, a po trzecie, musi mieć dobre zakończenie. Przygotowałem dla Was podsumowanie tematu sprzedaży poprzez wiadomości na LinkedIn. Oto moim zdaniem trzy najważniejsze rzeczy, które pomogą Wam usprawnić bądź też zacząć, rozpocząć sprzedaż na LinkedIn. Przede wszystkim tytuł wiadomości mówiący o problemie klienta. Mówimy tu oczywiście o tytule InMail, bo w notatkach zaproszeniowych jest trochę inaczej. W tytule musimy powiedzieć o problemie klienta. Ważne też, żeby taka wiadomość była jak najbardziej spersonalizowana, żeby klient potencjalny wiedział, że to właśnie do niego piszemy i że robimy to osobiście, że nie wysyła tej wiadomości za nas żaden automat. Kolejną rzeczą jest treść wiadomości i tutaj trzy istotne kwestie rozbite na trzy podpunkty. Przede wszystkim uzasadnienie, dlaczego do Ciebie piszę i dlaczego w ogóle powinieneś zapoznać się z tą wiadomością. Bo jak wiadomo, ludzie w firmach mają niewiele czasu, zwłaszcza z tego wyższego szczebla, jak na przykład dyrektorzy marketingu i sprzedaży. Oni otrzymują setki wiadomości dziennie, dlatego też ich czas jest bardzo cenny i nie warto go marnować. Jaki problem widzę w Twojej firmie? Tutaj musicie pokazać, że zapoznaliście się dobrze z firmą klienta, że znacie jej potencjalne problemy i wiecie, jak je rozwiązać. Tutaj mówicie o tym, jak rozwiązaliście podobne problemy w innej firmie i ważne, by podać jakiś case, jakiś przykład z tego, co naprawdę robiliście i jak udało Wam się pomóc innym firmom poradzić sobie z, z podobnymi problemami. To moment na to, żebyście zdobyli zaufanie swojego odbiorcy, bo zaufanie, jak wiadomo, w biznesie jest kluczowe. I tutaj, jeżeli prawidłowo napiszecie tę część wiadomości, to pozostało Wam tylko zrobić dobre call to action. Czym jest call to action? To nic innego jak wezwanie do działania. Musimy tutaj zachęcić naszego potencjalnego klienta, żeby odpisał na naszą wiadomość i nie tracił przy tym zbyt wiele swojego cennego czasu. Dlatego też istotne jest, żeby na tym etapie podać już dokładnie, co się stanie w momencie, kiedy klient odpisze na tę wiadomość. Czy zostanie umówiona bezpłatna konsultacja, czy też dokonacie bezpłatnego audytu problemu waszego klienta bądź też jego firmy. A może macie jeszcze inny sposób na to, jak zacząć taką biznesową relację. Jeżeli dobrze opracujecie wszystkie trzy najważniejsze części takiego e-maila, to szansa na zdobywanie klientów poprzez LinkedIn będzie dla Was znacznie większa. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przybliżyłem kilka kwestii nowych dla Was związanych ze sprzedażą i że będą one przydatne w Waszej pracy. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!